W połowie września odbyły się uroczyste obchody jubileuszu 50-lecia Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łańcucie. Galę otworzył dyrektor MOSiR Jerzy Hałka, który w swoim wystąpieniu przedstawił historię, rozwój ośrodka i działalności na przestrzeni 5 dekad. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele władz województwa, powiatu i miasta, reprezentacje instytucji, klubów sportowych oraz pracownicy obiektu. Podczas gali zaprezentowano również premierę filmu o historii Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, którego pełną wersję można obejrzeć na naszym kanale YouTube TV Łańcut. Uroczystość stała się również okazją do wręczenia odznaczeń państwowych, resortowych i samorządowych oraz przekazania okolicznościowych listów gratulacyjnych, m.in. od posłów Zdzisława Gawlika, Kazimierza Gołojucha, Bartosza Romowicza oraz ministra sportu i turystyki Jakuba Rutnickiego. Część artystyczną gali uświetniły występy zespołu tanecznego Iskierka, tancerzy Szkoły Tańca Sportowego Aksel Rzeszów oraz pokaz iluzji w wykonaniu łańcucianina Pawła Kluza. Obchody jubileuszowe trwały przez cały weekend. Dzień po gali na boisku Orlik MOSiR rozegrano wielki turniej piłki nożnej o Puchar Burmistrza Łańcuta. W zawodach wzięło udział 6 drużyn reprezentujących lokalne instytucje. Zwyciężyła drużyna Komendy Powiatowej PSP w Łańcucie. Drugie miejsce zajęła gmina Łańcut, a trzecie Komenda Powiatowa Policji w Łańcucie.